Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni. Cały proces zakupu, y, doradztwo co do właśnie hali, do tego, jak mamy przygotować sobie e, podłoże pod tą halę, było bardzo profesjonalnie. E, Cena też nie była wygórowana jak na aktualny nasz y, polski rynek. No i postawili halę w ciągu dziewięciu godzin. Przyjechali i postawili.
E, ogólne wrażenie. No my jesteśmy bardzo zadowoleni e, z wynajmu i ze współpracy z panem Markiem. E, dzięki hali namiotowej e, jesteśmy w stanie prowadzić jazdy praktycznie przez cały rok. E, więc już drugi rok, rok wynajmujemy halę namiotową u pana Marka. E, jeśli chodzi o sam wykon e, hali namiotowej, nie mamy żadnych zastrzeżeń. Jest super wykonana. E, ma dodatkowe wzmocnienia, co też daje duży spokój psychiczny, jeśli chodzi o warunki, e, które obecnie panują. E, także no, trzeba pamiętać o tym, żeby dach hali był odśnieżony, ale, ale jesteśmy spokojni, że ta hala namiotowa też ma odpowiednie przystosowanie.
No, odpowiednią wytrzymałość.
Czyli ogólnie polecilibyście Państwo.
Tak, jak najbardziej.
Y,
Ja polecam każdemu znajomemu, e, też już znajoma e, w Tychach ma od Państwa halę namiotową. E, na każdej grupie e, jeździeckiej poleciłam pana Marka, także przypuszczam, że e, też kilka nowych osób się znajdzie do współpracy.